Taksi! O, poszedł tu! Taksi jest! Tu jest taksi!
Nie to, proszę!
Taksi! Chodź tu, chodź, chodź! O! Tutaj! Chodź ty, tu do mnie! Ty do mnie, nie ja, tu! Chodź tu do... O, stój! Tak jest, pojedzie pan na puścika, kochany. Proszę uprzejmie. Dawaj. Cześć! Do synu! Kosteczki pogryzę, zaraz do moździerzyka wrzucimy i zrobimy proszeczek, proszeczek.
Uważaj! Uważaj, bo mnie udusisz, ty brutal!
Uduszę cię, zmiażdżę, zjem cię całą.
Mm, to pamiętaj, że mi obiecałeś kąpiel w wannie różowej.
Sam ci wykopię, zrobię ci ból, ból, ci utopię w tej wanny. Twój piesek jest brutal, jest, ach, lubi białe mięseczko.
Uważaj! Uważaj, nie jesteśmy sami wszyscy.
Zaraz będziemy w mojej kryjóweczce, to sam ci przegryzę, przegryzę ci tę szyjkę, to ci serce pęknie.
O, serce to mama jak dzwon. Uważaj, nie ma sprawy.
Tak, ale ci pęknie.
Jedziemy powoli.
Koniec trasy, jesteśmy na miejscu. Woo!
Hej, potworze, wampirze, obudź się!
O, o, o co chodzi?
No obudź się, no!
O, co?
Wysiadamy! No już!
Wysiadamy.
A, już jest, wysiadamy.
Tak jest, tak.
Wysiadamy.
dwieście siedemdziesiąt złotych należy się.
Ile?
dwieście siedemdziesiąt.
Dla równego rachunku jest pięćset. pięćset.
No, szybciej. Wejścia.
O! Już jest. <laughs> Co my robi? Co my robi? <laughs>
Jest tylko dwieście złotych, ty!
Co?
Jak już będzie moja strata.
Co? O nie, o nie, o ko kochany, słowo się rzekło, jest jeszcze nigdy żaden Mroczkowski na górę. Jest szmalec, jest na górze, na górze, idziemy na górę, jest po szmalec, la, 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 po szmalec, idziemy.
Tu, gdzie tam? Tu jest zabawa. Tu, tam jest zabawa. Idziemy. Tu, tu, tu jest zabawa. Proszę bardzo, proszę uprzejmie. Gdzie? Dama. O, i proszę. I a gogo. O. Proszę dalej. <clears throat> Proszę dalej. Noc szczęście trwa. Nie mów nic, bo szczęście trwa. Kiedy wróci, nie wiem ja.
No, to już sam.
Siama, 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 siama.
Hmm.
A, oczywiście. Tu, no przepraszam, gdzieś skarby moje mają te skarby swoje. Przepraszam bardzo. No.
Jak ci jestem niepotrzebna, to mogę sobie pójść z panem kierowcą.
Zaraz, chwileczkę. Oczywiście, no proszę pana, sam pan widzi, jaka jest sytuacja. Pan weźmie tymczasem zegarek i wpadnie pan, wie pan, gdzie ja mieszkam, że pan nie zwieje. To jest świetny zegarek, to jest szwajcarski, on ma, tu ma taki sekundnik, tu się złoto szwajcarskie. Pan wiesz pan ten zegarek. I dobranoc.
No, mówi się trudno.
No. Dobranoc.
Dobranoc państwu.
Dobranoc, dobranoc, dobranoc. No, o!
O! Dziewczynka teraz robi kąpciu, kąpciu, a wampirek poczeka cierpliwie.
Kopciu. O, wampirek nie będzie czekał, ci zaraz dopadnie tam w wannie. Och, jej.
Ojej, ojej, ojej. O,
A kogo?
O!
tak.
To o której ja jutro rano mam przyjść?
Co? Aha, rano ma, pan przyjdzie około o ósmej. Dobra?
To, to gdzie jest ta łazienka?
Łazienka jest tam prosto, prosto, a potem cały czas prosto.
Wampir!